Witam serdecznie, Konrad Błaszak, a dzisiaj będzie też krótszy film, żadna recenzja, żeby nie było, ale muszę się tym, znaczy raczej nie pochwalić, ale poinformować, bo, bo informuję o takich, jak mam jakąś zmianę ważną w moim e, komputerowym zestawie. Co ja pierdzielę. Zmieniłem kompa. Zmieniłem kompa. E, dlaczego? Ponieważ mój poprzedni komputer był polizingówką kupioną za kilka stówek i miał chyba szóstą generację. Szósta generacja to jest chyba dwa tysiące piętnasty. Więc ten komputer już miał troszkę lat na karku. No i nie był już najlepszy. Tam bateria była tragiczna, wydajność, mimo że mi wystarczała do wielu rzeczy, bo ja nie potrzebuję niczego wielkie, wielkiego, to czasem jak miałem otwarte nawet przeglądarki, trochę więcej okien, to czułem, że ten komputer już się mocno dławi i tak jest ciężko, jest ciężko. Więc zmieniłem. I teraz pewnie myślicie, mój Jezu, pan youtuber tutaj, kurczę, współpracuje z firmami, to pewnie dostał za darmo coś, albo jakąś zniżkę, albo coś, kupił jakiegoś najnowszego, gamingowego, albo jakiegoś cholera wie. Kupiłem kolejną polizingówkę, znaczy polizingówkę, kupiłem kolejny sprzęt, który kiedyś pracował tam w firmie i teraz można było go sobie nabyć za ułamek pierwotnej ceny. Dokładnie jakieś tam między pięć a sześć stówek kosztował. I co on ma? Najpierw pogadamy za chwilę o tym, co to jest, co, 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 co z tego wynikło, a co on ma. I to jest Dell Latitude pięć cztery dwa zero i piątka, jedenasta generacja, dokładnie jedenaście czterysta czterdzieści pięć G siedem. Wystarcza, mi wystarcza. szesnastka ramu, dysk dwieście pięćdziesiąt sześć M V N, N V M E, więc dziesiątka, więc jakby taki przyzwoity. Jak wiecie, to jest mniejszy komputerek, ekranik trzynaście trzy, Full H D. I tak naprawdę tyle. Ładuje się świetnie, podłączony pod mój monitorek, który jeszcze testuję i to nie jest mój naprawdę. No i właśnie, jakby nie chcę mówić o wydajności, bo to nie jest sprzęt do grania, ale zainstalowałem sobie Wiedźmina dwójkę i Gothica dwójkę. Świetne gry i działają, jakieś starsze gry też działają, więc pewnie będę sobie w coś pogrywał takiego starszego i, i tyle. I do więcej, do nowych gier i tak mam konsolę, więc tutaj nowych gier nie będę nawet, na, na, nawet odpalał, a do starszych gier mam Windowsa, który działa, śmiga i jest wszystko z nim ok. I czemu zmieniłem? Zmieniłem, bo tamten już miał problemy z wydajnością, plus był, trafiła się fajna oferta Yy, I tą fajną ofertę wykorzystałem. No bo to jest taka cena, że za tyle jak patrzyłem, to można dostać gdzieś tam w sieci za tysiąc dwieście, tysiąc trzysta takiego kompa. Jakieś tam szybkie przeszukiwanie internetu. Ten był dużo tańszy, więc to jest jakby spoko. Komputer jest w klasie A minus, więc to jest też ta klasa, że on ma pewne zarysowania. Tutaj będą jakieś przebiteczki sobie leciały. Ale ogólnie wygląda spoko, działa spoko, bateria jest git. Komputer sądzę, że posłuży mi kolejne kilka lat. No właśnie, jakby jaram się smartfonami, chciałbym zmienić telefon, chociaż mam, mój telefon ma rok z kawałkiem. Bawię się tymi telefonami, patrzę, te składane podostawałem, foldy podostawałem, jakieś inne. I jara mnie to. I mówię, mój iPhone, którym nagrywam, ma rok z kawałkiem i myślę poważnie o jego zmianie, a komputer jest z dwa tysiące dziesiątego, dwudziestego chyba, jedenasta generacja. I to jest dla mnie zmiana na lepsze i kompletnie nie myślę, żeby zmieniać go na coś innego. Gdybym grał, gdybym obrabiał na tym kompie, to może, ale na tą chwilę, jak ja korzystam z niego już no dobrych trochę czasu, kilka tygodni, to nie wiem, ale do takiej normalnej pracy na co dzień mojej, przeglądania, obejrzenia czegoś, przeglądania internetu, e, poszukania czegoś, nie wiem, pogrania w jakąś starszą grę, w ogóle nie czuję potrzeby. W ogóle wiem, że to może nie brzmi zbyt technologicznie i geekowo, ale nie czuję parcia, żebym musiał mieć coś większego, lepszego, mocniejszego, nowszego, droższego, ładniejszego, wydajniejszego, cholera wie jakiego jeszcze. To jest komputer, który wystarcza do normalnej pracy, do pobawienia się jakimś Excelem, jak ktoś potrzebuje, do poklikania w internecie, otwarcia, o, od, otwarcia, otworzenia. Sobie mam tutaj, tutaj mam Chroma, tutaj mam Operę i sobie korzystam, bo tutaj sobie coś oglądam, tutaj sobie coś wyszukuję, tutaj sobie coś sprawdzam, więc tych y, przeglądarki też mam zawsze ze dwie otwarte, plus coś tam sobie jednak w tle jeszcze leci często, jak coś tam sobie klikam. Kurczę, kompletnie nie czuję potrzeby. A szczerze, ten komputer wydaje się świetnym, ale to świetnym, kurczę, dealem mm, za takie pieniądze. Dajcie znać, co wy myślicie, bo to jest taki materiał krótki, szybki, sprawny. Chciałbym posłuchać, czy według Was to jest taki dobry deal, czy komputery to tylko nowe, bo kiedyś też miałem podejście, że tylko nówki, ale jak szukałem kompa takiego, wiecie, trzynaście czternaście cali i piąteczka jakaś nowa, no to wychodziło mi koło trzech tysięcy. A trzy tysiące wydawać na komputer do takiego, że ja sobie pogram w Gothica dwa, Settlersa dwa i pooglądam sobie film na YouTubie, trochę dużo. A z drugiej strony kupować komputer za tam tysiąc pięćset, tysiąc osiemset, który będzie miał słabą wydajność, bo będzie jakiegoś miał Intela podstawowego, Pentiuma, Celerona, cholera wie co tam jeszcze jest teraz. To chyba wolę tą Mi piątkę, ale starszą. Dajcie znać. Dajcie znać, bo nie jestem specjalistą, więc chętnie wysłucham Waszej opinii. Dobry deal? Czy może bez sensu trzeba było uzbierać i kupić coś nowego? Pozdro!